Hej, witam Was na kanale Egzotyczny Parapet. Wstałem bardzo wcześnie, by nagrać, bo niestety tutaj w południe temperatura sięga nawet czterdziestu paru stopni, więc słabo i po prostu robimy jakby przegląd tego, co się dzieje na skalniakach. Rośnie, rośnie, rośnie. A i kolega jest. Ferduś. O, kolega. O, pomocnik. No, jak widać, bardzo sporo przyrostów. Bardzo, bardzo, bardzo. Kwiatów w sumie też sporo będzie, tak jak tutaj. No, tutaj widzę, że się ruszyła ta, e, kurde, jak ona się nazywa? Grusonia. Grusonia klawata. No. No i ładnie. Tamtego będę musiał trochę podeprzeć. Jeżeli chodzi tutaj, to praktycznie mi chyba ten Echinocereus słabo wyszedł. Widać, że rośnie, bo na czubkach ma jakby wzrost nowych cierni, ale nie wiem, czy go wykopać jakoś. No trochę kwiatów u Echinocereusów będzie. Tutaj to się dopiero dzieje. No tam wczoraj kwitł. Tutaj lada dzień. Masę przyrostów. Oj, zasłoniłem. Tu się dopiero dzieje.
Nawet ich nie zapylałem, ale myślę, że sporo tutaj e, lata różnych tych, więc może coś się udało. Tego nie widać może. Nie. Tutaj, tam i tam, nie? Taki kolorek. O, tutaj dopiero ładnie. No. Będę musiał tutaj popisać co i jak. Może tutaj coś wleciało. To by nasionka były. O, o i Escobaria będzie kwitła. No, tam agawę schowałem. No, będzie trzeba powyrywać te chwasty. Tak jak i tutaj. No, ładnie to kwitnie. Właśnie w tamtym roku, jak kwitło, to nie wiem, jakaś grupa kaktusów miała, mm, nie wiem, z dziesięć jedenaście pąków. Jeden zakwit, pokwit, pokwit, przekwit, drugi. A w tym roku, kurczę, masę. No te długo dosyć kwitną, bo tutaj, tutaj takie już e, pomarszczone, no to przekwit, przekwitnięte. E, ale te, które kwitną, to zazwyczaj dwa trzy dni, nie? No i to ładnie wygląda, jak kwitnie, nie wiem, dziesięć naraz. No ale o, tutaj zaraz wybuchnie, więc jest fajnie.
No ten też naprodukował kwiatów. No na razie pąki, więc zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie widać. Jak, jak na polu już jestem. O, mrozoodporne przyrosty każdy ma. O, i ogólnie całe pole. O, i cylindropuncja się ruszyła. No, należała więcej jak pół roku bez ziemi sobie, nie? Była coś takiego jak tu. Ta się ruszyć nie może jakoś. Może odbije, nie wiem. Zarosło. Tak to właśnie wygląda. I jebane krety. No one są jakby potrzebne, no ale bez przesady. No i teraz jesteśmy tutaj na tym ogródkowym. Tyle chwastów ziela, że nawet wstyd pokazywać. No ale rosną, nie? Nie powiem, że nie. Maki. No pszczółki mają co robić. Ładnie. No. Porosło. Niesamowicie.
Ale chyba będę musiał tutaj więcej cylindropuntii dać, bo one są wysokie i widać. Klematis też ma jakieś kurde kwiaty. Tutaj taki. Tutaj taki. Hm, nawet nie widać, że tu kaktusy są. Sporo pracy. Niestety sam nie ogarnę. Tu i tam. Trzeba na raty. I dwie godziny później. Proszę bardzo. Tutaj tak to będą kwiaty na cylindropuntii. Tutaj jest ładnie. No. Super.